Jeśli w ustawieniach użytkownika zaznaczymy rejestr czasu, czyli system będzie rejestrował czas, ten rejestr możemy sprawdzić właśnie w rejestrach czasu. Co więcej, mogę tutaj wprowadzić samodzielnie wartości, czyli mogę wybrać użytkownika i wprowadzić czas pracy ręcznie lub poprzez system. I ostatnie miejsce, o którym chciałem powiedzieć, sama kartoteka użytkownika. Na liście użytkownicy możemy odnaleźć wszystkich użytkowników, którzy są zdefiniowani w systemie. Jeśli wejdziemy na jedną kartotekę, mamy nazwę, imię i nazwisko, typ licencji, czy jest to pełny użytkownik, czy użytkownik limitowany, bo tylko dwóch takich zwykle jest używanych. Pełny ma dostęp do wszystkich danych, do wszystkich tabel. Użytkownik limitowany ma ograniczone prawo zapisu, ma tylko zapis do kilku podstawowych tabel, natomiast może odczytywać dane ze wszystkich tabel. Tu możemy też włączyć lub wyłączyć danego użytkownika. Dodatkowo możemy nadać użytkownikowi uprawnienia, tak zwane zestawy uprawnień. O szczegółach dotyczących uprawnień w innym kursie, natomiast musisz wiedzieć, że tutaj definiujesz, jakie role w systemie użytkownik pełni. W przypadku roli super ma dostęp do pełnego całego systemu, do wszystkich modułów. Można te uprawnienia bardziej uszczegółowić i dać dostęp, czy na przykład do księgi głównej, czy do środków trwałych. Role podzielone są na moduły i można użytkownikowi odpowiedni zestaw ról przypisać. Dodatkowo możemy stworzyć lub skorzystać z istniejących grup użytkowników, czyli możemy przypisać użytkownika na przykład do roli Sales i wtedy uprawnienia same wypełnią nam się w ten sposób, w jaki zostały zdefiniowane poprzez grupę użytkowników. Także jeśli pojawi się temat uprawnień, to tutaj na kartotece użytkownika wszystkie te dane jesteśmy w stanie zmienić.